Czy moje pomidory są chore? Widać na nich fioletowe łodyżki. Na tym, hmm, nawet trochę na tym, na tamtym, zobaczcie. On ma nawet fioletowe listki. Hmm. No cóż, dobra wiadomość jest taka, że nie muszę się przejmować tymi fioletowymi zabarwieniami nawet tych listków. Dlaczego? Dlatego, że mam różne odmiany i one mają różne owoce. I akurat te, na których są fioletowe listki i nóżki, to są owoce, to są pomidory, które mają dużo czarnego koloru na owocach. O, ten też Dark Galaxy też ma. No tak, ale inne pomidorki, no na przykład ten, to jest pomidor dziki, albo bananu, albo, hmm, który by tu jeszcze pokazać, Aussie. On jest zieleniutki. To znaczy, że moje pomidorki nie zostały przemrożone. One po prostu mają zdolności, a właściwie odbijają na sobie skłonności, które są na ich owocach. No tak trochę jak z ludźmi. Jak mamy ciemne serce, <laughs> no to też nasz wygląd czasem na twarzy widać, czy ktoś jest miły, czy nie. Nasze pomidorki akurat, nawet jeśli są czarne, <laughs> to nie są niemiłe, tylko będą miały owoce z różnym zabarwieniem indygo. A te, które są zieloniutkie, będą zielone. Tutaj jest na przykład trochę zieleni, ale jest też taka przebarwiająca się, nie wiem, czy w tym świetle widać nóżka. No ale nie ma się co dziwić, to jest pomidor karbon. Albo na przykład ten tutaj. Mamy już trochę gorsze światło. Śliwka Gurman. On jest prawie cza- cały czarny, ten pomidorek. Wszystko z nimi w porządku. Czekam niecierpliwie, aż podrosną moje dzieciaczki.